Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na projekt DENKO Wrzesień dwa tysiące piętnasty. Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na projekt DENKO Wrzesień dwa tysiące piętnasty. Tutaj mam e, cały swój worek, czerwony worek Świętego Mikołaja, e, zdenkowanych rzeczy i chciałabym Wam pokazać, co e, w miesiącu wrzesień e, zdenkowałam, czyli wykończyłam. E, większość, znaczy może nie większość, ale część produktów, jak na przykład ta Bioderma. Mm, ja ją chyba z pół roku używałam, ale wreszcie zdenkowałam. Wreszcie, a może niestety, bo jednak Bioderma jest e, dla mnie idealna. Ja ją używam do demakijażu. E, moje oczy po niej są wymyte ładnie, mm, nawet z wodoodpornego makijażu i niepodrażnione, więc e, jestem na tak, pięćset mililitrów. Ja ją kupiłam w promocji, e, litr za chyba czterdzieści osiem złotych czy coś takiego, więc wydaje mi się, że to była super promocja. I jestem na tak, na pewno mam jeszcze pół litra, tylko że w mniejszych opakowaniach i, i będzie u mnie gościć już zawsze. Chyba że coś innego, o wiele lepszego albo tak samo dobrego, ale tańszego znajdę. Ym, dobra. Jeśli chodzi o twarz, to tutaj jeszcze mam hipoalergiczny płyn micelarny z Białego Jelenia. To było kombi. Kombi. Do tego jest żel, krem do twarzy. I było jeszcze mydło do rąk. Jak dostałam taki trójpak od Kasi, którą serdecznie pozdrawiam. Co do płynu micelarnego, nie powalił mnie. dwieście mililitrów. Używałam go do przemywania tylko i wyłącznie twarzy. Jak wiecie i mówiłam, Bioderma do przemywania oczu, a wszystkie inne płyny micelarne do mycia reszty twarzy. Nie powalił mnie i powiem szczerze, że nawet mimo że jest hipoalergiczny, to mój trądzik różowaty zmógł się przy używaniu tego produktu. Krem do twarzy to samo, a nawet jeszcze bardziej, nie wiem, albo ja mam jakiś dziwny ten trądzik różowaty, albo te kremy hipoalergiczne są, rzeczy hipoalergiczne z Białego Jelenia są pseudo-hipoalergiczne, no nie wiem, jak to <laughs> nazwać. Dostałam wiele, wiele próbek ostatnio, będąc u pani dermatolog mojej. Tutaj na przykład mam pudełko z La Roche-Posay. Dostałam na przykład Toleran, Tolerine Ultra Fluid, intensywna pielęgnacja kojąca, tak nazwany krem. Powiem szczerze, że był taki dość przeciętny, jeśli chodzi o mój trądzik różowaty, bo takie właśnie w tym kierunku dostałam próbki i raczej, raczej, raczej nie skuszę się na niego. Iwostin, Iwostin um, Solerin, krem ochronny pięćdziesiąt S P F. Um, te próbki też nie, niekoniecznie ten krem przypadł mi do gustu, strasznie, strasznie tłusty. To ja już wolę swój Vichy Capital Soleil, który jest matujący i um, I bardzo fajnie się skóra po nim zachowuje. Pokazuję Wam tylko kilka próbek, bo mówię, miałam całe pudełko. Po co zostawiać całe pudełko? Zostawiłam tylko kilka próbek. Tutaj natomiast jest też kilka próbek zostawiłam. Iwostin krem na noc, zmniejszający rumień w trądziku różowatym. Rosa... Rosakin, Rosakin jakoś tak. Ten był lepszy. Lepszy, fajniejszy. Ten mój trądzik różowaty się uspokoił. To zaczerwienienie w okolicach właśnie tych moich wyprysków złagodniało. Jak mówię, tu kilka tylko próbek pokazałam. I powiem Wam szczerze, że i La Roche-Posay i, i Iwostin przedziwnie y, śmierdzą, jak dla mnie, takim no niezbyt, niezbyt sympatycznym zapachem, ale ten już lepiej. Za to gdzieś schowałam, dostałam jed-, też kilka i gdzieś zostawiłam jedną próbkę kremu, który genialnie zachował się z moją skórą i z moim trądzikiem. Muszę poszukać tą próbkę i, i zakupić sobie ten krem. Krem co prawda drogi, ale działa, więc słuchajcie, po, po dobie um, uspokoiło się wszystko, wycichło, yy, znikło. No może nie znikło, ale ucichło trochę. Więc yy, tylko muszę znaleźć, gdzie ja to gdzieś specjalnie zostawiłam, słuchajcie, żeby yy, zapamiętać i kupić, a teraz nie wiem, gdzie to jest. <laughs> Też tak macie? Dobra, przechodzimy. Tonik z glukonolaktonem z e naturalne kropka p l. Dostałam do testowania. Powiem Wam szczerze, że dość sympatyczny produkt, który trochę lekko złuszcza, ale fajny. Trzymałam w lodówce i jak na przykład było ciepło, to tak fajnie takim chłodnym można sobie twarz przemyć. Hydrolat zielonej herbaty, jeden z moich ulubionych z Calai. Bardzo fajny. Stara mydlarnia, witamina C, argan oil i witamina C i E. Taki eliksir do twarzy. Ja go kupiłam dawno temu. Już data ważności minęła. I użyłam go tylko kilkakrotnie. Niestety tu jest, niestety zapchany jest parafinu, więc no nie jest dla mnie fajny produkt, a kosztował. Już wolę naturalne oleje, które też tutaj mam, przeróżne, jak na przykład mój ukochany olej, olej jojoba, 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 zwał jak zwał, to też jest z Calaya. Uwielbiam, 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 fantastycznie goi, koi, uspokaja, świetnie się spisuje na mojej twarzy i nie tylko. Używałam go również do włosów i ciała, ale głównie na twarz i zakochałam się w tym oleju. Jest po prostu genialny. Na pewno kupię go i to więcej, tu jest pięćdziesiąt mililitrów. Kupię go więcej, ale jest też wydajny, słuchajcie. Ekstrakt z jabłka w płynie, mm, też z Calaya, czyli z naturalne piękno kropka p l. Ja go stosowałam do serum. Serum nawilżającego, nie, serum z witaminą C z przepisu czaszki. I I tutaj albo pod filmikiem znajdziecie link do tego przepisu. I olej awokado zielony do maseczek i do innych różnych rzeczy stosowałam. Eee, tak, ten zielony to niekoniecznie. Tu natomiast mam z e naturalne kropka p l, um, kolejne serum do przetestowania. Um, I jest go tylko dziesięć gram. Bardzo mało. <laughs> Jak dla mnie, powiem Wam szczerze, że ostatnio jak miałam ten z algami, tam było pięćdziesiąt i w pewnym momencie myślałam, że go nie skończę. Dużo go było, dużo, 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 dużo. Wodnisty, ale tak wydajny. A ten był też wodnisty, ale po prostu w mgnieniu oka zniknął w tydzień, półtorej. Tamten najpierw marudziłam, że tak długo, a później yy, po połowie butelki widziałam efekt i naprawdę ten z algami był wyśmienity. Ten, mówię, niecałe dwa tygodnie i zniknął. Serum odżywczo-regenerujące z karagenianem, cera trądzikowa, o tak. Oczywiście naklejka źle przyklejona, jak to u mnie bywa. Powiem Wam szczerze, że niewiele mogę powiedzieć yy, o nim, bo szybko się skończył. Za dużo dobrego nie zdziałał. Coś tam zdziałało. Powiem Wam szczerze, że się uzależniłam od serum, od serów, od serum. Mm. I teraz myślę, jakie tu serum kolejne sobie mm, wymodzić, żeby używać. Ale te z algami było mega, mega super fajne. Yy, jeśli chodzi, chodzi o twarz, to skompresowane maseczki w tabletkach cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, one są z, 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 z Hebe. Ja te maseczki nawilżam wodą jakąś, na przykład hydrolatem albo wodą destylowaną i nakładam na glinki, żeby te glinki nie wyschły. Fajna sprawa. A propos glinek, to glinka francuska i australijska, glinka czarna z Calai, czyli naturalne piękno kropka p l. Czerwona to jest moja jedna z ukochanych, zapach i działanie, gojenie jest po prostu genialne. Glinka czarna to tak jakbyśmy sobie węgiel nałożyli na twarz. Przyjemnie, ale czy efekt był widoczny na mojej cerze? Niekoniecznie. Nie aż tak bardzo jak po czerwonej. Więc czerwona to na pewno będzie jeszcze niejednokrotnie kupiona i w większej ilości. Tu jest sto, sto gram, a tu jest pięćdziesiąt, więc czerwona będzie, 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 na pewno będzie. A tu jeszcze coś zniknęło. O, olejek pichtowy. Dodawany do maseczek bądź solo. Tu jeszcze mam borasol, czyli kwas borowy, używany też na skórę, twarzy na przykład, bądź inne rzeczy. No i już mamy nie twarz. Jeśli chodzi o nie twarz, Jeśli chodzi o nie twarz, to na przykład żel. Druga butelka La Petite Marseille. Wcześniej miałam brzoskwinię, to to jest mak i bawełna. I niestety ta druga butelka wykończyła moją skórę do takiego stopnia, uczuliła i wysuszyła ją, że prawie do dzisiejszego dnia, czyli po miesiącu czasu, bo skończyłam naprawdę miesiąc temu tą butelkę, męczę się i jest podrażniona, jest zaczerwieniona, swędzi i stosuję teraz dziecięce balsamy do ciała, dziecięce żele do mycia, do mycia skóry, żeby trochę uspokoić tą cerę. Więc nie, nie, nie. Ładnie pachnie, ale niestety, jeśli chodzi o La Petite Marseille, nigdy więcej na to nie spojrzę. Ja miałam, <laughs> mam raczej skórę dość taką odporną. Przeróżne żele, przeróżne kosmetyki, kremy, nie kremy, balsamy używam i na mnie tam nieważne jaki skład, działa wszystko ok. No w tym przypadku skład musi być chyba jakiś mega dziwny, bo taki poziom alergii dostałam, że byłam w szoku, no naprawdę w szoku. I tutaj na przykład kolejny, aha, kolejny karton z próbkami, który dostałam od swojej pani dermatolog, którą serdecznie pozdrawiam, jeśli mnie ogląda. Jest wspaniałą kobietą, wspaniałym lekarzem. Dostałam właśnie na te swoje uczulenie skórne, żeby używać. Nawilża, natłuszcza, uzupełnia lipidy, łagodzi. Działa na czterech płaszczyznach. Tu jest krem, specjalnie emulsja do ciała. Tych próbek, słuchajcie, było, było naprawdę, zobaczcie, one są już wyduszone, więc zajmują trochę mniej miejsca, ale mm, sto pięćdziesiąt chyba próbek kremu i około siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu balsamu, więc jak wydusiłam to wszystko do pojemnika, to było gdzieś dwieście trzysta mililitrów, bo taki jeden ma, ile tu? To ma trzy mililitry, a to ma chyba siedem mililitrów, więc trochę tego było. Jeszcze, jeszcze resztki zostały i jeszcze resztki używam. Uspokoiło skórę, ale powiem Wam szczerze, że do emolium, emolium nie wrócę, bo to jest tak tłuste. To, to ciężko rozprowadzać na skórze. To, jak mówiłam, krem i balsam po kąpieli. No i ciężko rozprowadzić, jedynie na takiej mokrej, mokrej, dosłownie mokrej skórze jakoś ten krem można było rozprowadzić, a tak to, to, to naprawdę ciężko i się wszystko kleiło, lepiło, i, ale skóra nawilżona była.
Łagodna, mięciutka i nawilżona. Więc plusy i minusy są. Minusy chyba nie aż takie wielkie jak plusy, więc e, jeśli trzeba, to sięgnę, jeśli nie trzeba, to, to nie będę sięgać. E, jeśli chodzi jeszcze o kosmetyki takie, to e, szampon i odżywka Natura Siberica, e, rokitnikowa wersja dla wszystkich typów włosów e, i niby ta seria maksymalna objętość. Jeśli chcecie zobaczyć recenzję tych produktów, to tutaj link będzie bądź pod y, opisem. Y, ja niestety z nich nie byłam zadowolona. Strasznie przeciążyły y, moje włosy, skórę mojej głowy podrażniły do takiego stopnia, że miałam łupież. Więc nie, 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 nie. Wracam do czego innego. Teraz e, stosuję mm, wszystko, <laughs> że tak powiem. I jeśli chodzi o szampony, jeśli chodzi o balsamy, mydła i wszystko, całą pielęgnację, no, całą <laughs> pielęgnację i twarzy, i ciała, i włosów, to na razie weszło Sylweko. Zobaczymy. Na razie jestem, jestem po środku, zobaczymy, <laughs> co wyjdzie z tego. No i takie drobnostki, kolorówka troszkę po części. Zmywacz do Biedronki, do paznokci. Na początku byłam na nie, teraz zaczynam tęsknić za nim, więc chyba zakupię go ponownie. Nie powala, ale zmywa. Nail Expert Turbo Dry, czyli przyspieszający top coat z Miss Sporty, którego stosuję i już trzecia, tu, trzecia, trzecia z ostatniej tury idzie, a nie wiem, ogólnie to chyba już ósma butelka idzie. Jest ok. I Blistex to jest balsam do ust. Taki był różowaty, trochę dawał odcień różowaty i fantastycznie, fantastycznie nawilżał moje usta. Tu jeszcze jeden właśnie, o. Jeszcze jeden sztyft o przepięknym zapachu i smaku. Ja go kiedyś dostałam od Alusi z Włoch. Nie wiem, jak się nazywa. Miał S P F dwadzieścia. Taki fajny, malutki, długi był, ale przesympatyczny był. I fajnie nawilżał. Tu jeszcze mam dezodorant y, Fa Mystic. Y, ja nie lubię dezodorantów. I dwa żele do rąk. Carex i znalazłam z Label antybakteryjny żel. Y, nie znam się na składzie i nie wiem, czy jest antybakteryjny. Jeśli ktoś y, się zna na składach, to niech zerknie i powie mi, czy te składy powodują, że ten żel jest antybakteryjny, czy tylko się po prostu nazywa antybakteryjny. Dobra, to tyle jeśli chodzi o zdenkowane rzeczy w miesiącu wrzesień.
Trochę tego było. Chyba więcej rzeczy do twarzy. Troszkę walczyłam właśnie, mówię, z alergiami, ale już się powoli wszystko uspokoiło. Sądzę, że... To znaczy to nie było na raz. Jeśli chodzi o skórę włosów, to się zaczęło najpierw od tych szamponów i odżywek z Naturis Iberica, ale wyszliśmy na prosto, a później niestety załatwiłam sobie skórę ciała tymi La Petite Marseille, ale też już wychodzimy na prosto, więc jest ok. No została tylko twarz i ten mój trądzik różowaty. U niego to tak jest raz lepiej, raz gorzej, w zależności od nie wiadomo czego. Wiem, że stres na pewno wzmaga, tak jak normalny wysyp pryszczy wzmaga stres, tak samo i trądzik różowaty pojawia się bardziej, jeśli stresujemy się, to zauważyłam. O całej reszcie to powiem szczerze, to nie ma, nie ma się jak, jeśli chodzi o zwykły y, trądzik. No ale to temat na inny filmik, jeśli macie ochotę, to mogę taki filmik nagrać i opowiedzieć o swojej, że tak powiem, walce z tym trądzikiem różowatym, co używałam, co zauważyłam i, i tak dalej. No ale jeśli Was to interesuje. Jeśli nie, to coś innego nagram. Napiszcie mi, jak u Was projekt Denko wygląda. Zapraszam na bloga, tam znajdziecie całą listę i wycenę. Uch, jestem ciekawa, ile tego poszło. Zapraszam również na Instagrama, tam często jestem, na Facebooka, na bloga, to już mówiłam, oraz do innych moich filmików. Ściskam, całuję. Pa!